Czy słyszałeś, że Wiedźmini z The Witcher są inspirowani słowiańskim folklorem? Otóż prawdziwa historia wiedźmów jest zupełnie inna niż wersja, którą znamy z gier i seriali. Dziś zagłębimy się w legendy i odkryjemy, kim naprawdę byli wiedźmi w słowiańskiej kulturze, ale zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów jak ten. A teraz przejdźmy do prawdziwej historii wiedźmów. Pochodzenie wiedźmów w kulturze słowiańskiej na długo przed The Witcherem czy współczesnymi opowieściami o łowcach potworów świat był owiany mrokiem i tajemnicą. Lasy były gęste, rzeki głębokie, a góry skrywały sekrety znane tylko największym mędrcom. Wśród nich byli ci, którzy posiadali szczególny dar, wiedźmi zwani w starosłowiańskiej kulturze wołchwami. Słowianie wierzyli, że rzeczywistość to nie tylko to, co widzialne i namacalne. Wszędzie czaiły się niewidzialne moce, duchy lasów, strażnicy rzek i potężne istoty zamieszkujące najciemniejsze noce. Aby kontaktować się z tymi siłami, nieliczni wybrańcy byli wtajemniczani w starożytne sekrety. Ci ludzie budzili szacunek, ale i strach. Mówiono, że potrafią poruszać się między światem żywych i umarłych. Pierwsi wiedźmi nie byli wojownikami z mieczami, jak w The Witcherze, lecz postaciami mistycznymi, szamanami i kapłanami natury. Znali moc ziół, potrafili przepowiadać przyszłość z gwiazd i rozumieli cykle życia i śmierci jak nikt inny. Wiele wiosek polegało na tych mężczyznach i kobietach, by leczyć choroby, chronić pola czy odczyniać klątwy rzucone przez mściwe duchy. Uważano, że wiedźmi nie tylko zdobywali te moce, ale często rodzili się z nimi. Niektóre legendy mówiły, że dziecko mogło zostać wiedźmą, jeśli przyszło na świat ze szczególnym znakiem, innym kolorem oczu, dodatkowym zębem lub niewytłumaczalną więzią ze zwierzętami. Inne opowieści głosiły, że wiedźmi byli potomkami starożytnych bogów lub duchów, które połączyły się z ludźmi. Jednak tym, co naprawdę budziło lęk, była ich rzekoma zdolność przekraczania granic rzeczywistości. Mówiono, że potrafili rozmawiać z umarłymi, wysyłać swoje dusze poza ciało podczas snu, a nawet przemieniać się w zwierzęta, wilki czy kruki, by podróżować niezauważeni. To łączyło ich z postacią wilkodłaka, słowiańskiego wilkołaka, a także z samym Geraltem z Rivii, który później przyjął przydomek Biały Wilk. Z czasem szacunek dla wiedźmów zaczął ustępować miejsca strachowi. Gdy plony były marne lub choroby nękały wioskę, często obwiniano właśnie ich. Tak zaczęły się prześladowania tych, którzy niegdyś byli uważani za mędrców, ale jedno jest pewne. Mimo prób wymazania ich z historii, legenda wiedźmów przetrwała. Dziś w opowieściach takich jak The Witcher odradzają się, niosąc echa zapomnianej przeszłości, gdzie magia i rzeczywistość szły ręka w rękę. Wiedźmi jako szamani i uzdrowiciele wiedźmi w kulturze słowiańskiej byli czymś więcej niż tylko czarownikami rzucającymi zaklęcia. Zanim zaczęto się ich bać, szanowano ich i szukano u nich pomocy w leczeniu, ochronie czy radzie.
W przeciwieństwie do popularnego wizerunku samotnego maga, słowiańscy wołchwowie byli duchowymi przywódcami, strażnikami prastarej wiedzy i pośrednikami między światem ludzi a światem duchów. Od najdawniejszych czasów Słowianie wierzyli, że natura jest żywa. Każde drzewo, rzeka czy jaskinia kryła niewidzialne moce. Jedne życzliwe, inne niebezpieczne. Wiedźmi byli nielicznymi, którzy potrafili się z nimi porozumieć i zgłębiać tajemnice natury. Znali moc ziół i wiedzieli, które rośliny leczą gorączkę, a które odstraszają złe duchy. Dla wielu byli pierwszymi lekarzami, zanim jeszcze powstała medycyna, jaką znamy. Ale ich dary sięgały dalej. Wiedźmi byli też szamanami, którzy wpadali w trans i podróżowali do innych wymiarów. Mówiono, że przy dźwiękach bębnów lub dymie specjalnych ziół mogli opuszczać ciała i wędrować po świecie umarłych, by przynosić odpowiedzi przodków lub przepowiadać przyszłość. Często królowie i wojownicy prosili ich o radę przed bitwą, chcąc wiedzieć, czy bogowie są po ich stronie. Innym fascynującym aspektem była ich więź ze zwierzętami. Legendy mówią, że wiedźmi potrafili rozmawiać z wilkami, krukami czy wężami, stworzeniami uważanymi za posłańców duchów. Niektórzy wierzyli nawet, że prawdziwy wiedźmi mógł przybrać postać wilka, by śledzić wrogów lub pokonywać duże odległości niezauważony. To właśnie ta cecha zainspirowała Białego Wilka z The Witchera, pokazując, jak słowiańska mitologia wpłynęła na postać Geralta z Rivii. Mimo całej tej wiedzy i duchowych powiązań, wiedźmi balansowali na cienkiej granicy między szacunkiem a strachem. W trudnych czasach, gdy zaraza nękała wieś lub plony były marne, ci sami ludzie, którzy niegdyś pomagali, stawali się podejrzanymi. Ten strach rósł przez wieki, zmieniając dawnych uzdrowicieli w wyklętych. Ale prawda jest taka, że wiedźmi nigdy nie byli tylko czarnymi charakterami czy bohaterami. Byli kluczową częścią słowiańskiej kultury, istotami niosącymi prastarą wiedzę, szacunek dla natury i dar poruszania się między światami. Ich legenda może być zniekształcona, ale ich esencja wciąż żyje, zwłaszcza w opowieściach, które fascynują kolejne pokolenia. Strach i prześladowania wiedźmów. Przez wieki wiedźmi byli szanowani jako mędrcy, uzdrowiciele i pośrednicy między światami. Ale z upływem czasu, gdy wierzenia ewoluowały, to, co niegdyś budziło podziw, zaczęło wzbudzać lęk. Wiedza wiedźmów, ich tajemnicze umiejętności i więź z niewidzialnymi siłami zaczęły być postrzegane jako coś podejrzanego. To, co uznawano za dar, stało się zagrożeniem, a zagrożenie należało wyeliminować. Strach przed wiedźmami nie pojawił się nagle. Początkowo wioski polegały na nich w leczeniu chorób, interpretowaniu znaków i ochronie przed złem.
Wystarczyła jednak jedna tragedia – susza, zaraza czy sroga zima, by ludzie zaczęli szukać winnych. A kogo lepiej obwiniać niż tych, którzy rozumieli tajemnice życia i śmierci? Jeśli wiedźmi potrafił uleczyć chorobę, czy nie mógł też jej wywołać? To przekonanie rozprzestrzeniało się jak ogień. Coraz częściej wiedźmów postrzegano nie jako obrońców, lecz jako źródło zła. W niektórych wsiach wierzono, że niektórzy z nich służą mrocznym siłom, że zdobyli moce nie dzięki mądrości, lecz przez pakt z demonami. Oskarżano ich o rzucanie klątw na bydło, zatruwanie źródeł lub sprowadzanie złych duchów. Prześladowania nasiliły się wraz z rozprzestrzenianiem się chrześcijaństwa na słowiańskich ziemiach. Kościół patrzył z niechęcią na praktyki związane z dawną wiarą pogańską, a wiedźmi, znający starodawne rytuały i czczący siły natury, stali się łatwym celem. To, co niegdyś uznawano za duchowy dar, zaczęto nazywać czarną magią i herezją. Rozpoczęły się polowania. W niektórych regionach wiedźmów chwytano i torturowano, by wymusić zeznania. Jeśli ktoś zachorował w niewyjaśniony sposób lub plony były marne, wystarczyło oskarżenie, by skazać wiedźmia. Wielu stracono bez dowodów osądzonych przez strach i zabobony. By przeżyć, wielu wiedźmów ukrywało się, porzucając publiczne praktyki. Niektórzy uciekali w głąb lasów, gdzie mogli odprawiać rytuały z dala od ludzkich oczu. Inni stali się nomadami, wędrując od wsi do wsi i oferując pomoc tylko zaufanym, ale nawet prześladowania nie zdołały ich wymazać. Ich historie przetrwały w opowieściach, rytuały przekazywano potajemnie, a do dziś ich ślad pobrzmiewa w ludowych podaniach. W końcu strach ludzi nie wynikał ze zła wiedźmów, lecz z faktu, że posiadali coś, czego większość nie rozumiała – wiedzę o tajemnicach świata. A to, czego nie można pojąć, zawsze budzi lęk. Wiedźmi i potwory słowiańskiego folkloru to, co wyróżnia słowiańskich wiedźmów na tle innych tradycji, to ich relacja z nadprzyrodzonymi istotami. W przeciwieństwie do The Witchera, gdzie wiedźmini szkolą się do polowań na potwory, w dawnych legendach byli oni bliżej tych stworzeń niż zwykli ludzie. W niektórych opowieściach współpracowali z niewidzialnymi mocami, w innych uznawano ich za potwory w ludzkiej skórze. Słowiański folklor pełen jest tajemniczych i groźnych istot. W gęstych lasach i bagnach czaiły się stworzenia zdolne zmieniać kształt, wysysać życie lub porywać dusze do świata umarłych. Lecz wiedźmi nie zawsze z nimi walczyli, często z nimi negocjowali. Potrafili ułagodzić wodne duchy, przekonać leśne demony, by nie atakowały wiosek, a nawet wykorzystywali moc zmarłych w tajnych rytuałach. Jednym z najstraszniejszych potworów był upir, słowiański wampir.
W przeciwieństwie do współczesnych wampirów, upir mógł chodzić wśród żywych za dnia, udając człowieka. Jego prawdziwa natura wychodziła na jaw, gdy atakował, wysysając krew i siłę witalną. Niektóre legendy mówią, że niektórzy wiedźmi po śmierci stawali się upirami. Ich moce nie pozwalały im zaznać spokoju. Innym stworzeniem związanym z wiedźmami był Leszy, strażnik lasów. Opisywany jako wysoki mężczyzna o zielonej skórze i płonących oczach, chronił zwierzęta i drzewa przed ludźmi, którzy naruszali jego królestwo. Myśliwi i drwale, którzy wkraczali bez pozwolenia, gubili się na zawsze. Ale wiedźmi potrafili z Leszym rozmawiać. Niektóre podania mówią nawet o pactach, ochronie w zamian za ofiary lub sekrety. Rusałki, dusze utopionych kobiet, to kolejne istoty, z którymi wiedźmi musieli się mierzyć. Wabiły mężczyzn nad wodę, by ich utopić. Lecz według niektórych legend doświadczony wiedźmi mógł uwolnić rusałkę od klątwy, pozwalając jej odejść w zaświaty. Nie wszystkie spotkania kończyły się pokojowo. Niektóre opowieści mówią o wiedźmach, którzy stawiali czoła demonom, wypędzali złe duchy lub walczyli z ożywionymi zmarłymi. Ale nie używali mieczy, sięgali po rytuały, zaklęcia i magiczne artefakty. Relacja wiedźmów ze słowiańskimi potworami była złożona. Nie byli zwykłymi zabójcami stworzeń, lecz znawcami niewidzialnego świata. Wiedzieli, kiedy walczyć, a kiedy negocjować. Ich prawdziwą siłą nie była magia, lecz zrozumienie tajemnic, które przerażały ludzkość. Wpływ wiedźmów na uniwersum The Witchera. Jeśli znasz The Witchera z książek, gier lub seriali, wiesz, że tamtejsi wiedźmini to zabójcy potworów o nadludzkich zdolnościach. Używają srebrnych mieczy i prostej magii, ale mało kto wie, że ich pierwowzorem są właśnie słowiańscy wołchwowie. Andrzej Sapkowski, twórca sagi, wychował się na polskich i słowiańskich legendach, czerpał z nich pełnymi garściami, przekształcając je w unikalne uniwersum. Geralt z Rivii ma wiele wspólnego z wołchwami, tak jak oni, zna się na potworach, ziołach i rytuałach. Wie, że nie wszystkie nadprzyrodzone istoty są złe, a często prawdziwe zło kryje się w ludziach. W kulturze słowiańskiej wiedźmi byli zarówno czczeni, jak i wykluczani. Wioski potrzebowały ich pomocy, ale bały się ich mocy. Ten sam dylemat przeżywają wiedźmini u Sapkowskiego. Choć bronią ludzi przed potworami, spotykają się z pogardą. Tak jak dawni wołchwowie byli paleni za herezję, tak wiedźminów ściga się, nawet gdy ocalą miasto. Ciekawy jest też motyw mutacji. W The Witcherze wiedźmini przechodzą próbę traw, okrutny proces, który daje im nadludzkie zdolności. To echo słowiańskich wierzeń, że niektórzy rodzą się z darem lub zdobywają go przez inicjację. Nie zapominajmy o potworach. Większość stworzeń z sagi Sapkowskiego ma korzenie w słowiańskim folklorze. Leszen to ewidentny leszy, wraiths i non-wraiths przypominają rusałki, a tutejsze wampiry mają cechy upirów. Więc za epickimi bitwami i mrocznym światem The Witchera stoi słowiańska mitologia. Sapkowski nie wymyślił go od zera. Sięgnął do folkloru, przetworzył stare mity i dał nam nową wersję wiedźmów, którzy wciąż noszą w sobie ducha wołchwów.
Gdy widzisz Geralta walczącego z potworem lub odtrącanego przez tych, którzy powinni być wdzięczni, pamiętaj. Ta historia zaczęła się dawno temu, w opowieściach snutych przy ogniskach, w mroku słowiańskich wiosek, gdzie wiedźmi i potwory były czymś więcej niż legendą. Podsumowanie: wiedźmi słowiańscy to nie tylko czarodzieje czy łowcy potworów. To strażnicy starożytnych tajemnic, most między światami, postaci budzące zarówno podziw, jak i grozę. Lecz czas okazał się dla nich okrutny. Szacunek zamienił się w prześladowania, ich wiedzę uznano za niebezpieczną, a wielu zginęło lub ukryło się w cieniu. Mimo to ich legendy przetrwały. I to właśnie dzięki nim narodził się The Witcher. Saga o Geralcie to współczesne odzwierciedlenie tych mitów. Każdy potwór, każdy moralny dylemat, każdy akt ludzkiej niewdzięczności to echo prawdziwych wierzeń Słowian. Więc gdy znów zobaczysz Wiedźmina, pamiętaj, za fikcją kryje się starsza, głębsza prawda. Prawda, która wciąż żyje w lasach, rzekach i mrocznych opowieściach Europy Wschodniej, gdzie ludzie wciąż zastanawiają się, czy wiedźmi naprawdę odeszli w przeszłość. Lubiłeś tę historię? Chcesz zgłębiać więcej legend, które inspirowały The Witchera? Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.